You go, I'll be okay. I can dream the rest away. It's just a little touch of fate, it'll be okay. It sure takes its precious time, but it's got rights and so have I. I turn my head to the sky, I focus one thought at a time. I do not let the little thieves under my tightly buttoned sleeve. It couldn't be a longer time. I feel like I am walking blind. I have no real time, there are no legible signs.
Rewelacja, po prostu super. Ja, ja tu mogę zostać i tak codziennie.
Jest duży progres, czuję to w, w górach w szczególności, również na biegu, bo jest mi zdecydowanie łatwiej.
You go, I'll be okay. I can dream the rest away. It's just a little touch of fate, it'll be okay. It sure takes its precious time. It sure takes its precious time. It sure takes its precious time, but it's got rights and so have I.
Obóz to nie tylko ciężkie treningi, to również wspólnie spędzony czas na plaży. Zawodnicy właśnie odpoczywają.
I feel like I am walking blind. I have no real time, there are no legible signs.
Bardzo fajnie, jest, jest mocno. Dzisiaj zaliczyliśmy bardzo fajny rower.
A po, pobiłam życiówkę dziś na rowerze, także jestem, jestem w świetnym humorze.
Na rowerze?
Tak.
Jutro kolejna.
Mam nadzieję, no po to to jesteśmy siła.
Mijają obozy Kuźni Triathlonu. Właśnie zawodnicy uskuteczniają regenerację po, po treningach. E, dzisiaj mieliśmy tylko dwa treningi, za to trochę już bardziej objętościowe. Było sześćdziesiąt kilometrów na rowerze w górskim terenie. Teraz właśnie jesteśmy po treningu biegowym, ale jutro się dopiero zacznie. Te pierwsze dwa dni były wprowadzające. Jutro się zaczyna, jutro już sto kilometrów, druga grupa ma czterdzieści kilometrów, ale za to już w góry wjeżdżamy. E, osiągniemy tysiąc metrów nad poziomem morza, naprawdę będzie.
Spią się nieźle, moim zdaniem dają z siebie wszystko. No chociaż mam nadzieję, że wykrzesamy z nich ostatnie poty i wszystkie siły.
I też mam taką nadzieję, mam nadzieję, że dadzą radę do końca. Na razie fajnie się rozkręcają. Mieliśmy takie wprowadzające treningi.
No pewne osoby.
Niektórzy biją swoje rekordy.
You go and I'll be okay. I can dream the rest away. It's just a little It sure takes its precious time, but it's got rights and so have I. I turn my head to the sky.